Witajcie. Dzisiaj pragnę zaprosić Was do świata budownictwa społecznego. Wielu z Was szuka mieszkań, wielu z Was inwestuje w mieszkania i jak wszyscy zauważacie słusznie, gwałtowny wzrost budownictwa społecznego może wpłynąć na polski rynek nieruchomości. Mógłby w zasadzie wpłynąć, gdyby on nastąpił. Ale tutaj też w tej audycji chcę zająć się trochę innym problemem. Otóż, komu takie mieszkanie społeczne należy się? Jak będą one rozdawane? A to jest istotne, bo przecież to będzie robione z naszych podatków. Wobec tego, kto będzie miał prawo do takiego mieszkania i czy będzie je można stracić, co mówią w tej chwili przedstawiciele ministerstwa. A jeżeli w ogóle interesuje Ciebie rynek nieruchomości, to zapraszam do subskrybowania tego kanału, bo tu dowiesz się właśnie o tym, co zmienia się w trendach i co zmienia się w prawie związanym z rynkiem nieruchomości. Zapraszam do korzystania ze szkoleń na symen24.pl, które są nie tylko dla pośredników nieruchomości, ale również dla inwestorów, a wszystkim, którzy zechcą nas wesprzeć, czy to na kanale YouTube, czy na Patronite, serdecznie dziękuję. A teraz przejdźmy do rzeczy. Na tym wykresie przedstawiam Wam skalę budownictwa, nazwijmy to społecznego, w porównaniu z innymi formami budownictwa, czyli z budownictwem tym deweloperskim, powiedzmy takim przeznaczonym na sprzedaż, na wynajem, umownie deweloperskim, oraz budownictwem indywidualnym. Budownictwo indywidualne jest realizowane głównie poza dużymi miastami, natomiast to budownictwo na sprzedaż i na wynajem to głównie, chociaż nie tylko, są to mieszkania i jest realizowane bardziej w miastach niż w mniejszych miejscowościach. Interpretację tych danych znajdziecie w innych naszych audycjach. Linki zamieszczę na dole w opisie, więc nie będę tutaj się powtarzać, ale widać, że jak na razie ta liczba budownictwa realizowanego w ramach tego budownictwa społecznego nie jest jakaś ogromna. No, zapowiadany jest wzrost do być może 20 tysięcy mieszkań budowanych rocznie. Dodam jeszcze tylko, że zanim mieszkanie zostanie wybudowane, no to musi trwać ileś okres budowy, trzeba uzyskać pozwolenia, projekty zrobić, przygotować całą inwestycję, więc jeżeli nawet dzisiaj rząd, czy też jutro by zaczął wydawać pieniądze, wspierać takie budownictwo społeczne, to realne efekty w postaci stojących, gotowych mieszkań zobaczymy za kilka lat. Ale nie to jest najważniejszym problemem.
Moim zdaniem najważniejszym problemem jest to, komu takie mieszkania należy przyznawać. A problem jest ten o tyle istotny, że tak naprawdę to budownictwo w jakiś sposób oparte jest na pieniądzach wszystkich polskich podatników. To oznacza, że my ze swoich podatków będziemy w jakiś sposób dopłacać umownie do tego, aby jakaś grupa osób mogła mieszkać taniej niż cała reszta Polski. Mogła sobie taką potrzebę mieszkania zabezpieczyć i tutaj nie mówimy o mieszkaniach socjalnych, czyli dla ludzi w ogóle znajdujących się w jakimś kryzysie, ale o mieszkaniach budowanych w ramach tak zwanego budownictwa społecznego, a tutaj szczególnie chcę odnieść się do budownictwa komunalnego, czyli tego realizowanego lub tego, które ma być realizowane w znacznie większej liczbie przez gminy. Jaki mamy stan obecnie? Otóż takie mieszkanie komunalne raz komuś przyznane, tak naprawdę w praktyce jest przyznawane, można powiedzieć, na wieczność. Niby ustawa reguluje to, że można nie częściej niż co 2,5 roku przeprowadzać kontrolę zarobków osoby korzystającej z tego mieszkania i jeżeli ten ktoś zarabia nagle więcej, no to można takiej osobie podwyższyć czynsz, a później można na przykład taki podwyższony czynsz obniżyć, bo ktoś nagle zarabia mniej. Nie chcę wchodzić w szczegóły tego rozwiązania, możecie sobie przeczytać artykuł 21c ustawy o ochronie praw lokatorów i tam się tego wszystkiego dowiecie. Chcę tylko zwrócić uwagę, że konsekwencją tego przepisu jest to, że w zasadzie w praktyce, jeżeli ktoś już takie mieszkanie raz dostał, to ma je po wsze czasy i korzysta z możliwości płacenia niższego czynszu, mimo że na przykład w jakiś sposób stał się milionerem. Nikt tego w praktyce nie weryfikuje, a może nawet jeżeli gdzieś taka weryfikacja jest prowadzona, to nie jest ona powszechną. Wiceminister Lewandowski, wiceminister w resorcie rozwoju i technologii, zapowiada, że chcemy teraz wprowadzić obowiązkową weryfikację dochodów raz na 5 lat dla wszystkich umów na czas nieokreślony, ale nie chcą oni usuwać lokatorów. Chcą też zwolnić z takiej weryfikacji emerytów i rencistów po prostu po to, żeby ich nie stresować.
Nie chcą też takich osób od razu, w cudzysłowie, wyrzucać ze swoich mieszkań, czyli tych osób, które nagle zarabiają więcej, tylko chcą im po prostu móc podnieść czynsz. Jak w wywiadzie powiedział minister, chcą też wprowadzić możliwość podniesienia takiego czynszu o jakąś maksymalną stawkę procentową, ale nie tak, żeby to odpowiadało czynszowi rynkowemu. I szczerze mówiąc, to ja muszę się zgodzić z ministrem, że warto jest wprowadzić taką okresową, obowiązkową kontrolę zarobków osób, które korzystają z mieszkań komunalnych. No bo przecież to w końcu za nasze pieniądze te osoby otrzymują mieszkania w domach wybudowanych za pieniądze podatników i też mają jakiś niższy czynsz. Ale jeżeli ich sytuacja gospodarcza nagle się poprawia, no to w moim pojęciu faktycznie powinni płacić czynsz. Nie wiem tylko, dlaczego ten wzrost miałby być jakoś w jakiś sposób ograniczony i nie miałby osiągnąć pełnej stawki rynkowej. Tym bardziej, że w tym, co zapowiada minister, oni przewidują również możliwość, że w takim budynku 20% mieszkań będzie przeznaczonych na wynajem na zasadach rynkowych. Ma to mieć taki cel, że po prostu chcą, żeby ludność w takich budynkach była wymieszana pod względem swojego statusu dochodowego, żeby nie tworzyć, no nie chcę użyć tego słowa, ale czegoś takiego w rodzaju jakiś gett, czy też miejsc, gdzie mieszkają ludzie biedniejsi. Trzeba przyznać zresztą, że do tej pory bardzo często w wielu osiedlach w Warszawie ten skład osobowy ludności jest mocno wymieszany, zresztą nie tylko w Warszawie, a dzięki temu właśnie unika się, może nie w 100%, ale w dużej ilości, tworzenia takich gett, miejsc, gdzie mieszka biedniejsza ludność i jest to, szczerze mówiąc, dobre dla rozwoju społecznego. W dodatku minister zapewnia, że chcieliby zlikwidować takie luki w prawie, polegające na tym, że ktoś otrzymuje mieszkanie komunalne w jakimś mieście, dużym mieście nazwijmy to, a ma na przykład mieszkanie albo dom w gminie ościennej. Skoro masz dom i możesz mieszkać obok, to dlaczego masz otrzymać mieszkanie komunalne w danej gminie? I to rozwiązanie również mi się wydaje rozsądne. Jest ono chyba pokłosiem tego, co widzimy w przyznawaniu diet posłom na mieszkania, gdzie możesz mieć dom w miejscowości, z której łatwiej jest dojechać, szybciej jest dojechać do centrum Warszawy niż z wielu peryferyjnych dzielnic Warszawy dostać się do tego centrum, ale otrzymujesz dodatek na wynajem mieszkania w centrum Warszawy. Na marginesie dodam, że mamy takie trochę zamieszanie z tymi projektami ustaw, bo w zasadzie do Sejmu jednocześnie niemalże trafiają bardzo podobne projekty ustaw poselskich, jak i rządowych, ale jest też projekt modyfikacji według mnie słuszny, polegający na tym, że będzie likwidowane prawo sprzedaży mieszkań komunalnych z bonifikatą, czyli takim sprzedawaniem, no czasami to wręcz za przysłowiową złotówkę można powiedzieć, po to, żeby uniknąć patologii. Okej, gmina nie zawsze potrzebuje tego mieszkania, nie zawsze chce utrzymywać w jakimś zasobie mieszkanie, które do niej należy. Wobec tego może je sprzedać, ale niech sprzedaje to po cenie rynkowej, no oczywiście z uwzględnieniem stopnia zużycia tego mieszkania i tak dalej, ale nie z bonifikatą, która po prostu powoduje, że mieszkanie nabywasz za darmo. Jako ciekawostkę dodam też, że minister zapowiada ustawowe umożliwienie nabywania mieszkań przez gminy od osób starszych, to znaczy takich, których ukończyły lat na przykład 60 i będzie można takiej osobie zapłacić część wartości tego mieszkania od razu, a potem będzie to spłacane w jakichś tam ratach, no maksymalnie do 20 lat, co znaczy, że jak ktoś takie mieszkanie w wieku lat 60 gminie sprzeda, to w wieku lat 80 utraci te dopłaty. Akurat wtedy może potrzebować więcej pieniędzy, bo stan jego zdrowia może być gorszy i po prostu może potrzebować więcej pieniędzy na leki. Czy takie rozwiązanie jest słuszne? No to Wy mi odpowiedzcie. Dodam też przy okazji, że tak naprawdę w Polsce istnieje takie pojęcie jak hipoteka odwrócona, wyglądające dość podobnie właśnie jak ten projekt, ale ta hipoteka odwrócona nie działa, bo żaden bank nie podejmuje się, nie ma takiej oferty po prostu w tej chwili. Przynajmniej tak mi się wydaje, do niedawna żaden bank takiej oferty nie miał z powodu właśnie różnych ograniczeń w przepisach o hipotece odwróconej. I są też firmy, fundusze, były audycje u nas na kanale, które Przejmują takie mieszkania w zamian za taką rentę dożywotnią, ale to wtedy dożywotnią, czyli nie kończącą się po 20 latach. No nie wiem, czy to rozwiązanie jest takie super fortunne, no bo też nie wiem, czy gminy naprawdę będą chciały te mieszkania przejmować. To się okaże. W każdym razie hasło jakiegoś takiego rozwiązania jest. Co to wszystko znaczy? No, znaczy to, że nasze władze skoncentrowały się w tej chwili na tym, żeby ruszyć wreszcie program mieszkań społecznych. Podkreślam, chodzi o mieszkania społeczne, nie mieszkania socjalne. To są różne sprawy. Te mieszkania społeczne to nie tylko mieszkania komunalne, ale także na przykład TBS-y albo budownictwo spółdzielcze, które ten rząd również chce reaktywować, ożywić. Zapowiedzi brzmią świetnie. Diabeł oczywiście tkwi w szczegółach, na przykład właśnie w tych zasadach przyjmowania czy też przyznawania mieszkań komunalnych, ale czy ten program i w takiej skali tych 20 tysięcy mieszkań rocznie naprawdę może wstrząsnąć polskim rynkiem mieszkaniowym? To jest pytanie zasadne i niektórzy twierdzą, że tak, ale słuchajcie, moim zdaniem nawet jeżeli to będzie skala 20 tysięcy mieszkań, to w skali kraju na dzień dzisiejszy jest to niewiele w porównaniu z tym, co budowane jest w ramach tego budownictwa, umownie nazwijmy deweloperskiego. Pomijam już to budownictwo indywidualne. Oczywiście, jeżeli w jakiejś miejscowości nagle takich mieszkań komunalnych zostanie wybudowanych więcej, ponadstandardowa ilość do tego, co jest budowane normalnie, no to taką miejscowością takie budownictwo mogłoby wstrząsnąć. Ale na przykład 20 tysięcy mieszkań rocznie, jeżeli miałoby się rozłożyć na na przykład 50 największych miejscowości w Polsce, to może się okazać, że w niektórych miejscowościach to po prostu nie będzie miało większego wpływu na rynek mieszkań. Co gorsza, uważam, że to hasło takie szczytne budownictwa społecznego, które osobiście uważam jest potrzebne w Polsce, jak w każdym kraju, ale tak naprawdę w takiej skali to po prostu nie rozwiązuje problemu mieszkań u nas.
I moim zdaniem byłoby bardzo źle, gdyby wszelkie niedostatki działań polegające na zmianie ustawodawstwa, na wprowadzeniu przepisów ułatwiających budowanie mieszkań zostało przykryte przez ten program. A dodam, że tym przepisom związanym z budowaniem mieszkań musimy się mocno przyjrzeć. Jest teraz lansowana zmiana rozporządzenia o warunkach technicznych, jakim mają odpowiadać budynki. I w każdym budynku ma być ponoć winda, także w tych budynkach stojących. No, ja uważam, że w ogóle należy likwidować bariery w budownictwie, ale trzeba pamiętać, że budowa windy podraża koszty, a budowanie tych wind w budynkach obecnie stojących, które były w ogóle niezaprojektowane pod te windy, no bo mamy na przykład budynek czteropiętrowy z dwoma mieszkaniami na klatce, na każdym piętrze, razem 8 mieszkań. Zbudowanie windy kilkaset tysięcy złotych i co? I to dla tych 8 lokatorów. A w takim budynku z jakiegoś powodu jest takich klatek 10. Gdyby budynek był projektowany od początku pod te windy, to może podział na klatki byłby inny. O tym trzeba pamiętać. Kolejną sprawą pilną według mnie, a taką, o której niewiele się mówi, jest to, że wkrótce wejdzie w życie i trzeba będzie realizować ETS 2. On ma wpływ na budowanie. To, że mówimy i gdzieś tam się powiada, że Zielony Ład przestał istnieć, to nie jest prawda. Jeżeli tego nie zlikwidujemy, to będziemy musieli spełniać wymogi tych ustaw, a to oznacza konieczność droższego budowania nowych budynków, ale także remontowania tych starych. A na przykład stosowanie materiałów izolacyjnych, czy to w nowych budynkach, czy w starych, nie różni się niczym. Ciągle potrzeba ten sam materiał izolacyjny, czyli możemy nagle zafundować sobie nie tylko konieczność wykonywania dodatkowych robót, ale gwałtowny wzrost zapotrzebowania na jakiś rodzaj materiału, a to po prostu powoduje wzrost kosztów tego materiału, no i na pewno wzrost tego, co musimy zapłacić pracownikom wykonującym takie roboty.
Ja nie chcę wyjść na wroga oszczędzania energii, bo to zupełnie nieprawda, ale trzeba pamiętać o konsekwencjach. Chcemy budować więcej mieszkań, a jednocześnie fundujemy budowanie droższych tych mieszkań, podnosimy koszty i to podnosimy gwałtownie, dlatego że w jakimś krótkim czasie domagamy się, żeby jakieś roboty zostały nagle wykonane. Jeżeli za tym pójdą jakieś dopłaty, takie unijne, do na przykład dane roboty będziemy Wam refinansować, to jak myślicie, czy producenci tych materiałów nie będą wiedzieli, że są te dopłaty? Oczywiście, że będą wiedzieli i oczywiście będą wiedzieli, że mogą sprzedawać drożej, bo tak zazwyczaj kończy się z dopłatami. Reasumując, widzę w tej chwili bardzo dużą modę u wszystkich opcji na to, żeby mówić o mieszkalnictwie dużo, żeby podkreślać konieczność budownictwa nazwanego budownictwem społecznym, żeby postawić na tę formę budownictwa, ale jednocześnie bardzo żałuję, że tak mało mówi się o prawdziwej obecnej skali tego budownictwa oraz o tym, kiedy te mieszkania faktycznie mogą wejść na rynek i też bardzo obawiam się, że lansowanie i ten zachwyt nad tym, jak rozwijamy budownictwo społeczne i jak je popieramy, przysłoni to, że nie zajmujemy się innymi i takimi istotniejszymi bolączkami budownictwa, które po prostu tkwi w złym prawodawstwie. Jeżeli interesujesz się rynkiem nieruchomości, trendami, zmianą prawa, subskrybuj ten kanał, pisz nam w komentarzach sugestie nowych audycji, pisz uwagi o swoim rynku nieruchomości, zaglądaj na stronę symen24.pl, gdzie znajdziesz kursy obrotu nieruchomościami, a także zachęcam i będę wdzięczny bardzo za wspieranie nas, czy to na Patronite, czy na YouTube. Cześć, trzymajcie się!